Niesamowite przygody 10 skarpetek, 4 prawych i 6 lewych to jest debiut literacki Justyny Bednarek, zilustrowana książka przez Daniela de Latour. Fantastyczna książka, która podbiła serca czytelników i małych, i dużych i zebrała pozytywne opinie krytyków. Została nominowana do Nagrody Polskiej Sekcji IBBY, została Nagrodę Miasta Stołecznego Warszawy, Nagrodę Literacką oraz Nagrodę Przecinek i Kropka Empiku ostatnio. Podczas spotkania Justyna Bednarek tutaj u nas była w Baja Book w styczniu i nagraliśmy taką krótką rozmowę. Jest dosyć kiepskiej jakości, bo to był jeden z pierwszych filmów, ale warto go zobaczyć, ponieważ zdradza tam tajemnicę i inspirację do powstawania książki. Więcej o książce opowiemy w którymś z odcinków Baja Vloga i zachęcam do obejrzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Najpierw chciałam zapytać, ponieważ wiadomo skąd inspiracja, jakby temat zaginionych skarpetek, bo to się dzieje w każdym domu, mam takie wrażenie.
No tak, to życiowy temat.
<laughs> Dokładnie. Natomiast skąd pomysły, inspiracje na konkretne przygody tych skarpetek?
Na konkretne przygody skarpetek. No, to jest trochę tak, że pisząc książkę o skarpetkach, bardzo się starałam, żeby przemycić jakieś takie historie o wartościach.
Mhm.
W związku z tym na przykład opowieść o polityku, no to jest to, co ja bym chciała przekazać moim dzieciom, że trzeba na wszystko patrzeć z obu stron, a dopiero potem wyrobić sobie własne zdanie i nie potępiać drugiej strony, bo nikt nie ma 100% prawdy, tylko kawałek.
Mhm. Mhm. No to...
Więc to jest taka myśl, którą chciałam w tych niespokojnych czasach, jakie teraz mamy, przekazać, więc taka poważna rzecz.
Mhm.
Opowieść o myszkach to jest z kolei wspomnienie bajek, które mi tata opowiadał, kiedy sama byłam dzieckiem, bo w ogóle mój tata opowiadał mi strasznie dużo bajek.
Takich własnych, wymyślonych.
Takich własnych wymyślonych. Potem ja opowiadałam moim dzieciom, a niektóre bajki takie opowiadane przez tatę zapamiętałam i są we mnie cały czas. Także miałam taką swoją mysz wymyśloną, niewidzialnego przyjaciela, to się nazywało Myszka Pik. I chodziliśmy z tatą na spacery gdzieś tam w zieleń. No i opowiadaliśmy sobie różne przygody i ta opowiastka o skarpetce i myszkach to jest trochę taka historia właśnie, której źródła są w moim dzieciństwie.
Mhm.
Z kolei historia o bezdomnym, no to też jest jakaś taka myśl troszkę głębsza, którą małym ludziom chciałam przekazać, żeby nie skazywać od razu człowieka, dlatego że jest brudny czy brzydko pachnie.
Mhm. No tak.
Być może za nim stoi jakaś nieprawdopodobna historia, która go doprowadziła do tego miejsca, w którym znajduje się w tej chwili. Niekoniecznie jest to historia jakiegoś zawinionego bardzo upadku.
Mhm.
Moja ulubiona opowieść o różach i o pani generałowej.
Mhm. Tak myślałam, <laughs> jak czytałam.
Tak. To po pierwsze osoba generałowej to jest taka pani, o której ja słyszałam od mojej przyjaciółki, nieżyjącej już, starszej dużo ode mnie, Alicji, która sama była pisarką. I generałowa miała wspaniały ogród różany w ogródkach działkowych na Promyka w Warszawie.
Mhm.
No i próbowałam tę generałową, ona naprawdę była generałową, próbowałam ją jakoś tam sportretować.
Mhm.
Natomiast historia o tym, że róże się dziobią, bo się najadły kurzych kostek, to też nie jest taka zupełnie nieprawdziwa, ponieważ moja koleżanka Lara kiedyś opowiadała mi o tym, że jej teściowa ma wspaniałe róże, ponieważ wrzuca pod nie kawałki mięsa z kurczaków.
Mhm.
I że te róże z jakiegoś powodu zasilone tym mięsnym nawozem, po prostu tym białkiem zwierzęcym, robią się takie mięsiste i takie po prostu mają te kolce ogromne.
Białkiem. <laughs> Aha.
No i od tego już wyszła reszta historii.
Aha, już.
Także za każdą z tych opowiastek siedzi kawałek mojego życia, tak można powiedzieć.
Tak. Prawdziwa jakaś historia, tak? Tak, dokładnie.
Tak, coś takiego.
Właśnie miałam zapytać też, która jest taką ulubioną, czyli ta o różach.
No ulubiona już pani wie, jest ta o różach, tak.
Ale tak podejrzewałam też dlatego, że jak się czytało ją, to czuć było taką wiedzę niesamowitą o tych gatunkach róż na przykład, gdzie ja kompletnie się nie interesuję jakby kwiatami.
To wiedzę wzbogacałam na bieżąco.
Więc mówię, to już ekspert. Aha, a myślałam, że zainteresuje.
To chciałam, żeby to było takie właśnie profesjonalne.
Aha. Profesjonalne. Właśnie czuło się ten...
Ogrodniczo profesjonalne, bo na pewno generałowa właśnie tak do swoich róż podchodziła.
Taka... Dobrze, czyli tak naprawdę to, że skarpetkowi bohaterowie przyjmują te charaktery, te osobowości, nie jest absolutnie przypadkowe. Rzeczywiście gdzieś tam te postacie istniały, tak.
Tak.
Dlaczego nie mają imion skarpetki? Bo jest jedwabna, jest szara, tak? Bardziej są oceniane po Aha.
Szczerze mówiąc nie wiem. Po prostu nie wpadłam na ten pomysł, żeby im nadać imiona.
<laughs>
Raczej kierowałam się tym, że jest prawa, że jest lewa. Jeżeli jest Z damskiej nogi to jest w domyśle płci żeńskiej, a z męskiej nogi płci męskiej, ale no może w drugim tomie, jeśli taki powstanie, nadam im imiona.
No tak. Aha. No właśnie, czyli kolejne pytanie, które chciałam zadać właśnie o kontynuacji.
<laughs>
Czy jest przewidziana kontynuacja serii o skarpetkach, czy zupełnie nowy pomysł na książkę?
No, to się okaże. To znaczy pomysł na książkę tak. Są już napisane dwie kolejne książki, no bo jak pani widzi, nie jestem taką bardzo młodą autorką, mam dosyć duże dzieci, skończyłam 40 lat. Całe życie zajmowałam się pisaniem i całe życie marzyłam o tym, żeby pisać książki. I przyszedł taki moment, kiedy to się stało po prostu możliwe.
Mhm.
No, szczęśliwym zbiegiem okoliczności trafiłam na panią Katarzynę Kolanowską z Poradnika, która akurat rozkręcała swoje wydawnictwo.
Mhm.
Znałam ją od dawna i powiedziałam, to ja ci pokażę moje bajki, może ci się spodoba. I jej się bardzo spodobało. Jestem bardzo wdzięczna właśnie Poradnika, że tak po prostu dała impuls.
Mhm.
No to był ten moment po prostu.
Mhm. Tak, to spotkanie.
Tak, tak.
<laughs>
No ale nie miałam napisanych tylko skarpetek, tylko jeszcze kawałek bajek muzycznych i miałam pomysły na kolejne książki, więc jak skarpetki poszły do drukarni, to już dwie następne w zasadzie były gotowe.
Mhm.
Pierwsza, myślę, że ukaże się jako pierwsza. Mam nadzieję, że się ukaże właśnie w ciągu paru miesięcy.
O, no to fajnie.
To są bajki muzyczne, 12 opowieści wokół takich najpopularniejszych utworów muzyki poważnej.
Mhm.
I tutaj mogę zdradzić, bardzo się z tego cieszę, ponieważ ilustracje do tej książki wykonał pan Józef Wilkoń.
O,
One już są gotowe, te ilustracje.
to już będzie hit. <laughs>
No, zobaczymy. Mam taką nadzieję, że się spodoba książka dzieciakom. A druga książka to też jest z życia o kunach szalejących po mojej ulicy, ale tutaj już nie będę jakoś więcej zdradzać. No jest to w każdym razie opowieść kryminalno-kulinarna.
O, to coś ciekawego, coś nowego.
<laughs> I ilustracje do tego obiecał zrobić Daniel de latour, czyli w podobnym klimacie jak skarpetki pewnie.
Czyli w podobnym klimacie. Fajnie.
Tak to wygląda.
Powiedziała Pani o dzieciach dorosłych już, natomiast rozumiem, że czytały wcześniej książkę, czy książki, były recenzentami.
O, no tak, oczywiście, że tak.
Jaka była opinia, czy była krytyka konstruktywna? <laughs>
No, powiem tak, kilka elementów dzieci wyłapały takich, że już teraz pewnie nawet nie pamiętam wszystkiego, ale pamiętam, że o tych kurczakach w pierwotnej wersji było tam, że generałowa wrzuca kurze głowy pod <laughs> róże.
Aha.
I jednak moja rodzina stwierdziła, że jest to zbyt hardkorowe, że po prostu młody czytelnik tego nie łyknie, więc zostało to usubtelnione.
Zbyt makabrycznie. Mhm. Czyli jakieś uwagi były brane pod uwagę.
<laughs> Były, ale najwięcej uwag zawsze ma, no oczywiście oprócz redaktora, wydawcy i tak dalej, najwięcej uwag ma mój mąż, który jest strasznym takim szczególarzem i on bardzo, bo jest fizykiem, w związku z tym umysł ścisły, bardzo spostrzegawczy i on mi zawsze wypunktuje jakieś takie drobne nielogiczności czy rzeczy, które jego zdaniem są nieodpowiednie.
Aha, skrupulacji. Mhm. Mhm. Czyli cała rodzina jednak gdzieś tam brała udział w tworzeniu książki.
Oczywiście, że tak, nie mówiąc o tym, że mała B to jest moja córka Basia.
Aha.
I różne tam takie drobne dialogi to też jest element naszego życia codziennego, więc jak najbardziej pełen realizm.
<laughs>
<laughs>
Mhm. Fajnie. No takie są najlepsze, bo gdzieś tam zawsze odnajdujemy coś z siebie w tych książkach.
Tak.
W 2015 książka dostała nominację do książki roku polskiej sekcji ibby.
Tak.
Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
<laughs> Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie już główna nagroda, ale sama nominacja jest tutaj niezwykłym wyróżnieniem, szczególnie jako debiut, prawda?
Że to jest tak, debiut.
Więc rewelacja.
No tak też to odebrałam. Bardzo mnie to ucieszyło.
Tak? Proszę powiedzieć właśnie, czy to jest tak, że gdzieś tam już nieoficjalnie było coś wiadomo, że będzie ta nominacja, czy przyszło jakieś oficjalne pismo?
No.
Jak to wygląda w ogóle z tymi nagrodami?
No, to wygląda tak, że wydawnictwo zgłasza książki do nagrody.
Aha, zgłasza się.
Dużo wydawnictw, wiele wydawnictw zgłasza. No, w tym roku, z tego co słyszałam, było około 200 książek, z których jury wytypowało kilkanaście do nagród w różnej, starających się o nagrody w różnych kategoriach. No i między innymi były wśród tych, zdaje się, 14 czy 15 książek skarpetki.
Mhm.
Ja się dowiedziałam o tym mailowo, po prostu napisano do mnie.
Mhm.
Natomiast żadnych jakichś takich informacji wcześniej nie było.
Mhm, nic nie było wiadomo.
Nie, nie.
Ale radość była ogromna i zaskoczenie.
No, wielka, tak, tak.
Bardzo fajnie, cieszymy się serdecznie, gratulujemy i dziękujemy za spotkanie.
Bardzo dziękuję, bardzo mi miło.
<laughs>